No siemano, wraz z patchem 3.0 weszło wiele nowych rzeczy. No tak, Liqu, co ty nie powiesz. No ale wraz z nimi dostaliśmy też update do poprzedniego eventu, w którym graliśmy w karty. Event ten był w miarę pozytywnie przyjęty, ze względu na swoją względną prostotę i w miarę dynamiczny gameplay. No i byłoby okej, gdyby nie to, że sprawa nieco się pokomplikowała właśnie w tym update'cie z obecnej aktualizacji. Event ten dalej jest dosyć prosty, nie zrozumcie mnie źle, no powiedziałbym wręcz, że wraz z nowo dodanymi mechanikami zrobił się on banalny, ale jak to bywa, większość graczy nie będzie wnikała jakoś głęboko w gameplay. No bo jest to jednak tryb bez większego znaczenia, no i w sumie to po co jakieś zaawansowane mechaniki z tego eventu ogarniać, prawda? No i jak się okazuje, bardzo wiele osób ma z nim ogromne problemy i wręcz takie problemy, że nie mogą przejść nawet go do końca, co daje im fulla strytu. No i tutaj z pomocą, moi drodzy, przybywam ja, który poprowadzi was przez ten event bez zbędnego wchodzenia w szczegóły i pokażę wam, jak go przejść. Zaprezentuję też wam deck, którym przejdziecie dosłownie cały ten event bez większego problemu. A więc dzisiaj odcinek o kartach. Jeśli jesteś zainteresowany contentem z Wuthering Waves, serdecznie zapraszam cię na moje transmisje na Kicku bądź na Twitchu, w zależności od tego, co wolisz. Często robię też na przykład przeglądy kont, czy na przykład eventy karciane na kontach widzów, więc jeśli chcesz kiedyś się załapać, link masz w opisie. A więc pierwszym deckiem, którym będziemy grali, jest to oczywiście deck podstawowy. W tym decku mamy tutaj do wyboru dwóch duelistów. Ja bym radził wziąć tutaj Juno bardziej, ze względu na to, że jednak możliwość zwiększania ataku naszych kart sprawi to, że ten deck trochę dłużej będzie grywalny w ogóle. A więc tutaj dużo o tym decku mówić chyba nie muszę, jest on podstawowy. Więc najpierw pokażę wam, jak przejść te podstawowe poziomy, żebyście mieli możliwość w ogóle kupić karty do decku, który będzie bardzo mocny, którym przejdziecie już resztę gry. A więc tak, deck ten opiera się na tym, że będziemy chcieli wystawić jak najszybciej 3 koszty, czyli jak tutaj karta ma 3 takie kropki, to będziemy chcieli tę kartę jak najszybciej wystawić i takich kart będziemy musieli wystawić 4, żeby przywołać naszego 4 koszta, czyli Hywatię, czyli tego to główne eko. Oczywiście podstawowe ekosy, takie najlepsze, które na start są, to są ekosy na przykład właśnie ten misiek, który daje nam możliwość doboru 3 kart, czy na przykład ten dzik, który da nam odnowienie naszej energii. Generalnie deck ten nie będzie opierał się na tym, że będziemy musieli najpierw przywołać koszta 1, później na niego położyć koszta 1 i na niego dopiero położyć koszta 3, tak jak było to w poprzednim evencie, tylko tym razem będziemy mieli karty, które dadzą nam możliwość od razu wystawienia koszta 3. Jedną z takich kart jest właśnie Inverted Tower, który powinniśmy zawsze na samym początku już od razu wystawiać. Inverted Tower da nam możliwość wystawienia jednej z naszej karty, z tej co mamy w ręce oczywiście, od razu na pole. Więc jeśli klikniemy sobie tutaj tego aktywnego skilla, tej naszej karty, będziemy mieli możliwość wystawienia naszego koszta 3 od razu on field. Czyli tak jak wam mówiłem, Bez tego względnego wcześniejszego najpierw nastawiania koszta 1, później na niego koszta 1 kolejnego i dopiero na niego koszta 3. Deck ten jest o tyle wygodny, że nie dość, że dostajemy możliwość właśnie wystawienia kosztów 3 od razu na field, do tego jeszcze jeśli będziemy wystawiać na przykład tego właśnie Mining Reindeera, to do ręki dostaniemy od razu też tego robocika. I vice versa, jeśli wystawilibyśmy robocika, dostalibyśmy z deku jednego Reindeera. Więc co byśmy chcieli później zrobić, to jest oczywiście nastakować jak najwięcej naszej energii, żebyśmy mieli możliwość jak najszybszego zdobycia kart. Co jest jeszcze bardzo istotne z Inverted Tower, to to, że w momencie jeśli będziemy wysyłać na cmentarzysko tutaj na prawą stronę nasze karty, które mamy w ręce, ewentualnie te, które są on field, będziemy ładować te staki naszego Inverted Tower, które jeśli naładujemy 4 razy, pozwoli nam użyć skilla ponownie. Odnośnie właśnie jeszcze nowych kart, które mamy tym razem w grze, są to karty tak zwane spelli, które dają nam możliwość zrobienia czegoś po wykonaniu jakiejś aktywności. Nowe te karty się nazywają Novelty i właśnie dają nam możliwość użycia ich, jeśli wystawimy je on field. I jeszcze do tego mamy możliwość posiadania tych właśnie dwóch Novelty, dodatkowo do 4 kart, które się biją. Do tej pory mogliśmy maksymalnie wystawić na field 4 karty, które się biją, no i nie było żadnych innych kart, które mogliśmy wystawić. Tym razem oprócz tych 4 kart bijących się możemy wystawić dwie karty Novelty, więc tutaj takie trochę ułatwienie. Oczywiście każdy z tych kart Novelty będzie miał jakiś określony bonus, na przykład ta karta Novelty będzie po tym, jak ją wystawimy, będziemy mogli raz na rundę przywrócić sobie dwie energii, maksymalnie to 2 razy. Ta karta Novelty za to da nam możliwość wystawienia jakiejkolwiek karty, którą mamy właśnie w ręku, więc tak jak właśnie mówiłem, da nam tam możliwość wystawienia kosztów 3 bez zbędnego, bardzo długiego wystawiania ich. A więc jak już wiemy, że deck opiera się na tym, że po prostu musimy jak najczęściej wystawiać koszty 3, które dadzą nam możliwość przywołania właśnie Hywat, jeśli wystawimy ich 4, także wiemy już tak naprawdę, co dokładnie musimy robić, żeby tutaj przejść przez tę grę. Także jaką mamy teraz sytuację? Wystawiłem sobie tutaj 3 koszty 3 i brakuje mi jednego. W tym momencie teoretycznie nie mam możliwości wystawić żadnego innego koszta 3, chyba że będę miał możliwość naładowania mojego Inverted Tower, co pozwoli mi jakąś kartę tutaj z ręki jeszcze wystawić. Jak już widzicie, na Inverted Tower mam dwa staki, mam dwie karty w ręku, z której chciałbym w sumie wystawić na pewno te, bo przywołanie też tej karty daje mi jeszcze jeden punkt energii do tego do mnie, także będę mógł jeszcze raz użyć sobie skilla mojej Juno. Więc najłatwiej będzie mi oczywiście odrzucić z ręki tę kartę, która tutaj nie jest mi jakoś super potrzebna, co da mi trzeci stack. No i tak jak mówiłem, mogę jeszcze jedną kartę tutaj z pola bitwy odrzucić i może to być nawet Novelty, które da mi kolejny stack Inverted Tower, co da mi przywołanie właśnie mojego tutaj robocika, co aktywuje moją Hywatię. Teraz już wystarczy tylko odrzucić kolejną kartę, przywołać Hywatię i będę mógł tutaj sobie miał możliwość pięciokrotnie zwiększenia ataku przez moją Juno. W tym momencie może jeszcze przeciwnika nie skończę, ale tak jak widzicie, deck podstawowy jest naprawdę bardzo mocny na te podstawowe, te pierwsze tury. Oczywiście ta taktyka nie nada się w późniejszych częściach gameplayu, gdyż no jest to po prostu za słabe. Przeciwnicy, którzy w następnych częściach gameplayu będą, są o dużo, dużo silniejsi, mają dużo, dużo mocniejsze skille, tutaj dużo mocniejsze boosty, więc to, co tutaj teraz widzicie, teoretycznie wydaje się być całkiem mocne, jednak w praktyce nie jest to jakieś niesamowite. A więc jak widzicie, przeciwnik pada po prostu sam. No ale po co ja wam w ogóle o tym wszystkim mówię? Prawda? Dopiero co mówiłem o tym, że jest jakiś bardzo OP Którym przejdziecie tak naprawdę wszystko i teoretycznie tego decku używać tak naprawdę później już nie będziecie. No a właśnie po to, żeby ten deck zdobyć, jednak musicie jakąś część punktów nafarmić, żeby mieć w ogóle możliwość odblokowania tych ekosów, które potrzebujemy, a do tego jeszcze odblokowania bardzo, ale to bardzo istotnego rezonatora, którą jest Chisa, żeby w ogóle mieć możliwość zagrać ten deck w taki sposób, jaki powinniśmy go grać. A więc deck prezentuje się następująco, został on przedstawiony przez moją widzkę, Szwedzik, za co jej bardzo jestem wdzięczny. No i przejdźmy teraz do konkretów. Tak jak widzicie, domena jest to Inverted Tower i Core Eco jest to Hyvatia. Główna siła tkwi w kartach, które mamy tutaj w talii. A raczej w jednej karcie, która jest naprawdę bardzo, ale to bardzo OP. Jest to oczywiście karta Nimbus Wraitha. W momencie, jak tego Nimbus Wraitha sobie ulepszymy, czyli położymy na niego jakąś inną kartę kosztu 1, dostajemy efekt, że za każdym razem, jeśli będziemy używać transformu, zwróci nam to jeden punkt energii. W momencie, jak takich Nimbus Wraithów mamy dwa na polu bitwy aktywowanych, to dostajemy dwa punkty energii za każdym razem, jak robimy transform, a jak mamy na przykład ich 3, co jest możliwe, to będziemy mieli 3 punkty zwracane za każdym razem, jak zrobimy transform czegokolwiek. Deck opiera się na tym, że będziemy mieli wystawione tutaj ten Nimbus Wraith 3 i za każdym razem, jak będziemy używać Kuroro Max Firepower, będzie nam to zwracało 3 punkty energii. Więc w momencie, jak nasz Max Kuroro Power będzie zwiększał nam obrażenia o 4 na jedną rundę, będzie on zwracał do deku i do tego będziemy mieli zwracane punkty naszej energii, dzięki czemu będziemy mogli tak naprawdę spamować tym w nieskończoność. I mówiąc w nieskończoność, mam na myśli dosłownie w nieskończoność. Zaraz zobaczycie, na czym to polega. A więc tak, zaczynając oczywiście zmieniamy sobie naszego rezonatora na Chisę, gdyż ona jest bardzo, ale to bardzo istotną częścią naszej układanki, gdyż za każdym razem, jak będziemy używać jej skilla, będziemy dobierać sobie jedną kartę, co jest naprawdę istotne w tym decku, gdyż ten deck polegać będzie na tym, że będziemy musieli ciągle mieć 0 kart w naszej talii. A więc będąc już w walce, musimy teraz postarać się jak najszybciej oczywiście zdobyć naszego Nimbus Wraitha. Im szybciej go zdobędziemy, tym szybciej będziemy mogli już sobie zwracać nasze punkty, co sprawi, że będziemy mogli po prostu wykonać więcej ruchów podczas naszej pierwszej tury. Walamy te dwie karty, które nie dadzą punktów i do tego zostawiamy nam Traffic Illuminatora i tego dzika. Traffic Illuminator jest o tyle istotny, że będzie on miał special skill Attunement, który będzie bardzo istotny w tym, że nasze koszty 3, którym będziemy zwiększać ataki naszych kart, będą właśnie zwiększały ataki kart tylko z tym special skillem, więc tego też będziemy musieli mieć on-field. Rundę tę zaprezentuję na przeciwniku, który jest w sumie najsilniejszy, to jest w sumie ostatnia postać, jaka w ogóle jest tutaj w naszym evencie, więc jego karty już na sam start będą, jak widzicie, zdrowo przesadzone. A więc tak, może nie dostaliśmy żadnych kart z doborem dodatkowych kart, ale mamy możliwość tutaj wybrania sobie karty z kosztu 3. Oczywiście Nimbus Wraitha nie dostałem, gdyż mam trochę pecha, więc weźmiemy sobie kartę, która pozwoli nam dobrać jeszcze więcej kart i będziemy liczyć na to, że w końcu może go dostaniemy. Tak, i go w końcu dostaliśmy. Wpuszczamy naszą domenę, ze względu na to, że dzięki domenie będziemy mogli sobie przyzwać jakąkolwiek kartę, tak naprawdę za darmo, na przykład takiego dzika, co da nam możliwość zdobycia dodatkowych punktów totalnie za darmo. Wypuszczamy też oczywiście naszego Wraitha, wypuszczamy naszego Traffic Illuminatora i teraz za każdym razem, jak będziemy wypuszczać jakąś kartę na środek, będziemy dzięki temu dostawać więcej punktów. Więc w momencie, jeśli naszego tutaj Bowra wypuścimy za jeden, więc teoretycznie powinniśmy mieć dwa więcej, W momencie, jak go wypuścimy, dostajemy 3 więcej, dostajemy pełny zwrot. Wypuszczamy oczywiście też naszego Novelty, którego użycie też się liczy właśnie do tego recharge'u, co sprawi, że zamiast dostawać 2, dostaniemy 3 dodatkowej energii, co dzięki czemu będziemy mogli użyć naszego skilla Cisy wielokrotnie więcej. Co jest jeszcze bardzo też istotne, to to, że w momencie jak będziemy mieli tę kartę w naszym ekwipunku, która będzie dawała nam możliwość dobrania z naszego deku jednego Novelty, to jeśli te Novelty wyrzucimy, pomimo tego, że jest to na cooldownie, nie możemy go więcej użyć, no tak jak widzicie, jest na cooldownie, wyrzucimy, użyjemy naszego Ekosa, użyjemy tego Novelty, to będziemy mogli użyć go po raz drugi, co zwróci nam jeszcze więcej energii. A więc teraz tak naprawdę musimy dobierać aż do momentu, aż będziemy mieli coś dobrego. Dostaliśmy nasz kolejny tutaj chest mimic, którym zrobimy dokładnie tak, jak przed chwilą wam pokazywałem. Do tego jeszcze dostaliśmy miśka, dzięki któremu dostajemy 3 dodatkowe karty. Dostaliśmy znowu Nimbus Wratha, którego oczywiście wypuścimy bardzo z dużą chęcią, gdyż będziemy mieli dodatkowe zwracanie punktów. Co jest też bardzo istotne, dzięki temu, że właśnie kasowaliśmy tutaj nasze ekosy, mamy możliwość po raz kolejny użyć naszego skilla. Po użyciu tego skilla dostajemy kolejne 3 punkty dodatkowe, ze względu na to, że 2 nam się zwróciły i do tego jeszcze dostajemy 1 za samo użycie. Dzięki temu, że mamy teraz 3 dodatkowe punkty, mamy możliwość użycia naszego koszta 3 na jakimś Traffic Gladiatorze, jednym z tych dwóch. Da nam to możliwość załadowania właśnie Attunement, które pozwoli teraz nam użyć naszego Kukoro, który został przywołany, dzięki czemu odzyskamy 2 kolejne punkty za samo użycie. Do tego zwiększymy jeszcze nasze obrażenia. Tak jak widzicie, zaczyna się już w tym momencie robić to absurdalne, gdyż zostały nam 3 karty w deku, mamy tutaj 3 punkty i tak naprawdę teraz, gdybym tutaj sobie usunął te karty, których nie potrzebuję, użył jeszcze raz, dostałbym tych punktów jeszcze więcej. Ale zrobię trochę coś innego, ze względu na to, że właśnie mam tutaj w deku kolejne Nimbus Wrathy, które pozwolą mi odzyskiwać jeszcze więcej punktów, co w momencie jak ja teraz na przykład usunę sobie karty, żeby móc mieć możliwość jeszcze raz przywołać mojego Kukoro, dostanę za niego więcej punktów, po użyciu go dostanę jeszcze więcej punktów, co sprawi, że w tym momencie mam 7 punktów i prawdopodobnie w pierwszej turze uda mi się przywołać tak naprawdę już wszystko to, czego potrzebuję. W tym momencie właśnie przywołałem czwarty raz może moją Hywatię, więc mam możliwość wystawienia jej, jednak jeszcze tego nie robię, ze względu na to, że potrzebuję jeszcze trochę więcej recharge'a po to, żeby ten deck doprowadzić do ładu. Więc używamy jeszcze raz, mam znowu 6 punktów i jedziemy ponownie. Dostałem Novelty, za które dostanę ogromną ilość punktów za samo użycie. Teraz mam możliwość zmodulowania mojego Eko po raz kolejny, żeby dostawać jeszcze więcej punktów za samo użycie jakiegokolwiek transformu.
No i moi drodzy, w tym momencie właśnie doszliśmy do momentu, gdzie mamy możliwość w nieskończoność używania naszej karty. Możemy na przykład jeszcze sobie stosować koszta 3, po to, żeby tutaj mieć dodatkowy jeszcze attunement i dodatkowe punkty zbierać. Tego tak naprawdę moglibyśmy zamienić na raz recharge, raz attunement, ale w momencie tym, gdzie mam dwa razy recharge, nie mam takiej potrzeby. Także jak to będzie teraz działało? Za każdym razem, jak będziemy mieli naszego Kuro w ręce, to po prostu będziemy go wystawiać na środek po to, żeby zwiększyć obrażenia naszych kart. W momencie, jak kart żadnych w ręku nie mamy, to po prostu używamy cały czas przyzywania po to, żeby zdobyć te karty, których właśnie potrzebujemy. W momencie, jak będziemy mieli kolejny tutaj Kukoro w ręce, to możemy go albo użyć, albo czekać jeszcze na Novelty, które będzie zwracało nam, tak jak wiecie, dużo więcej punktów niż miałoby normalnie zwracać. W momencie, jak raz sobie to Novelty użyjemy, możemy je znowu wrzucić do naszego deku z powrotem, żeby zaraz znowu je dostać. Mamy teraz 3 karty w deku, dostajemy z powrotem naszego koszta 3, znowu go używamy i tak w nieskończoność. Możemy sobie teraz tak farmić tak naprawdę nieskończoność punktów energii, punktów ataku naszych kart. I dosłownie nieskończoność, a na myśli dosłownie nieskończoność. Nie ma granicy, którą jakkolwiek da się przekroczyć i można w nieskończoność, dosłownie w nieskończoność wzmacniać nasze karty. Nie ma jakiejś granicy, na której załóżmy się zatrzymuje, czy to jest, nie wiem, 100 ataku, 200 ataku, nie ma takiej granicy. No ale jak wiemy, oczywiście nasz przeciwnik ma tylko 74 teraz punkty zdrowia. Przy takich <laughs> atakach naszych kart, no raczej nie ma żadnych fizycznych szans, że my to przegramy. Dlatego właśnie o tym mówiłem, że na samym początku, tak jak mówiłem, że nasz tutaj przeciwnik ma naprawdę bardzo mocne karty, no bo wiecie, w pierwszej turze mieć 15 na 17, w poprzedniej iteracji naszych kart było to wręcz absurdalne. Tak teraz to, co my możemy zrobić ze swoim deckiem, jest absurdalne do kwadratu. W tym momencie mam 63 na 68, więc jeśli zacznę walczyć z moim przeciwnikiem, do tego jeszcze patrzę na to, ile mój koszt 3 będzie mu zadawał obrażeń, powinienem zone-shotować każdego z jego ekosów. No i tak się właśnie dzieje. Karty przeciwnika jeszcze jakkolwiek działały ze względu na jego pasywkę, która daje mu nieśmiertelność przez jakiś czas, no ale obrażenia, które ja zadałem w niego, no niestety nie pozwoliły mu przeżyć. I w taki właśnie sposób, moi drodzy, doprowadzacie do game breakingu gry. A tak naprawdę, no jest to mechanika, której niestety używać musimy. Przeciwnicy w tym evencie karcianym są bardzo, ale to bardzo zbuffowani. No tak naprawdę, gdyby nie to, że mamy takie możliwości też się zbuffować w nieskończoność, to bardzo ciężko było z nimi wygrać w takiej, wiecie, bardzo neutralnym gruncie. Więc już teraz wiecie dokładnie, jak karciankę przejść i co robić, żeby przeciwników pokonywać. Jeśli macie oczywiście jakiekolwiek dodatkowe pytania, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, ewentualnie zapraszam was na moją transmisję na Kicku bądź na Twitchu, do których link znajdziecie w opisie. Ja tam z chęcią postaram się wam odpowiedzieć na wszystko, zaprezentować wam może to na żywo, może na żywo bardziej po prostu wam się to przyjmie i będziecie mieli możliwość bardziej to ogarnąć, jak będziecie widzieć na żywym organizmie. Także wszystkie linki macie w opisie, ja się z wami żegnam, no i siemano!